Pani Magdo, Światowy Dzień Uchodźcy. Czego możemy się dzisiaj spodziewać? Ponieważ oprócz tego, że o godzinie 11 będzie tutaj wyjątkowe śniadanie, tym razem będzie tutaj gościła kuchnia kolumbijska, to również Muzeum Warszawy przygotowało coś dla naszych przyjaciół.
Tak. Najpierw oczywiście zapraszamy do stołu, gdzie będziemy wspólnie mogli porozmawiać z osobami, które wybrały Warszawę jako swój nowy dom. Będziemy mogli się poznać, porozmawiać i też w ten sposób okazać nasz znak solidarności wobec osób, które musiały opuścić swoje domy z powodu wojen lub prześladowań. <clears throat> Następnie od godziny 14, jeśli ktoś z Państwa telewidzów ma przyjaciela czy przyjaciółkę, która mówi po angielsku lub hiszpańsku, gorąco zapraszamy na oprowadzanie, które będzie o godzinie 14. Równolegle będą się te dwa oprowadzania odbywały i ono jest bezpłatne. Następnie o 14:30 rusza kolejne oprowadzanie, ono będzie w języku rosyjskim, a o 15:00 oprowadzanie po języku ukraińskim. Także serdecznie zapraszamy Państwa wszystkich, żeby wspólnie tworzyć naszą wielokulturową wspólnotę i też dobrze się bawić.
I uważam, że to jest bardzo dobre zaproszenie. Muzeum Warszawy oprowadza naszych przyjaciół z całego świata. Fantastyczna inicjatywa. Myślę, że warto poznać historię naszego miasta, no i zaznajomić się z Warszawą. Oprócz śniadania będzie dzisiaj również muzycznie.
Tak, właśnie w trakcie śniadania wystąpi zespół kolumbijski, który będzie przygrywał nam do tego śniadania, także <clears throat> warto wpaść na rynek Starego Miasta między godziną 11 a 13, bo naprawdę oprócz pysznego jedzenia będzie też okazja do być może nawet potańczenia, ponieważ muzyka będzie na żywo. Także gorąco zapraszamy, jest piękna pogoda, warto wyjść z domu i spędzić czas wspólnie i razem budować tą wielokulturową wspólnotę.